Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz z Yerba Mate 24. Mam dzisiaj dla Was taki krótki filmik. Chciałem Wam pokazać otóż, jak ja przygotowuję shimę, czyli brazylijską Erva mate, dość mocno zmieloną. Dzisiaj akurat z marki Erva Mate Parana. Stosunkowo niedawno pojawiła się ona na polskim rynku. Miałem okazję testować ją kilka tygodni temu. Jeżeli chodzi o smak, naprawdę jest to najwyższa półka, jeżeli chodzi o tego typu mate dostępne u nas na rynku, także serdecznie polecam Wam, żeby ją spróbować. Tak jak wspominałem, na dzisiaj pokażę, w jaki sposób przygotowujemy brazylijską erwę. Potrzebujemy oczywiście do tego naczynko do tego przeznaczone, czyli kuję. U mnie akurat dzisiaj pojemnościowo w granicach 250-300 ml. Potrzebujemy oczywiście bombę, czyli bombiję o płaskim sitku, duża liczba oczek. Pod kątem filtracji będzie całkowicie wystarczająca. Oczywiście woda tu jest odłożona troszkę o niższej temperaturze, no i w termosie w granicach 70 stopni. Wszystkie niezbędne elementy. No i oczywiście sama też erwa, tutaj już otwarta przeze mnie wcześniej, kilka razy próbowana. Także zaraz Wam pokażę krok po kroku, jak to wygląda. Ok, to mała zmiana układu. Jak widzicie, mamy wspomniane wcześniej wszystkie elementy. Jest kuja, jest bomba, woda o niższej temperaturze, woda o tej temperaturze docelowej. No i oczywiście sama też erwa. Pierwszy krok, no to oczywiście wsypanie erwy do naczynia, do wysokości tutaj zwężenia kołnierza, tak. Także należy ogólnie wsypać dość solidną ilość, ułatwi to też przygotowanie nam tejże mate. Ogólnie tak naprawdę sposobów na przygotowanie shimy jest bodajże około 30 według szkoły shimy, także tutaj naprawdę ilość dostępnych sposobów jest przeogromna, ale dzisiaj skupimy się na tym klasycznym przygotowaniu w formie tak zwanego kopczyka. Potrzebujemy jeszcze oczywiście jeden element, czyli podstawkę, którą przykryjemy wlot naczynia, ale możemy też posłużyć się dłonią tak naprawdę, czyli bierzemy naczynie do ręki, zakrywamy wlot kui dłonią, jeżeli mamy dłoń oczywiście wystarczająco dużą, w moim przypadku powinno się to udać. Można oczywiście też wspomóc się dowolnym innym przedmiotem, żeby cały ten proces ułatwić, czyli zatykamy wlot naczynia dłonią dość tutaj powiedzmy dokładnie, obracamy naczynie Wstrząsamy energicznie kilka razy, tak aby dobrze rozprowadzić te poszczególne elementy, czyli dość drobno zmielone listki oraz patyczki. Obracamy, delikatnie wstrząsamy i teraz powinniśmy uzyskać podział mniej więcej w ten sposób, czyli jest pusta przestrzeń po jednej stronie naczynka i susz oparty o jego ścianę. Jak widać, na dłoni dość sporo erwy zostało, ale oczywiście nic się nie zmarnuje. Tu na chwilkę odłożę na bok i zaraz wracamy do dalszego etapu. W porządku. Kolejny krok to przygotowanie tego kopczyka. Można posłużyć się do tego celu bombą, czyli musimy zrobić tutaj odpowiednią ściankę, tak aby powiedzmy była ona jak najbardziej możliwie trwała i po prostu nie rozsypała się po kilku zalaniach. Także bombija jest tutaj niezwykle pomocna, aby to zrobić. Także musimy to zrobić naprawdę dokładnie, bo inaczej dość szybko nam się bomba zapcha i nie będzie żadnej, ale to żadnej przyjemności z picia tej brazylijskiej erva mate. Tu jak widzicie o mocno zielonym kolorze. Warto też wspomnieć, że jest to yerba w vacuum, czyli powietrze zostało z niej odessane. No i też jak widać piękny zielony kolor oraz aromat, czego oczywiście nie możecie poczuć, tak? Na to dzisiejsza technologia jeszcze nie pozwala, ale uwierzcie, że zapach jest naprawdę wyśmienity. Z grubsza rzecz biorąc, myślę, że kopczyk już jest odpowiednio uklepany, przygotowany. To tak, teraz następuje pierwsze zalanie. Tą wodą o troszkę niższej temperaturze należy lać po ściance, albo przynajmniej starać się, żeby to było w miarę po ściance. Stosunkowo niewielka ilość wody, tak żeby tu nie zaburzyć całej konstrukcji. Ok. I tak, teraz pasuje odczekać około 2-3 minuty, aby susz wchłonął w większości tą wodę i później będzie kolejny krok, czyli dolewka już tej wody o temperaturze docelowej, no i umieszczenie bomby w naczyniu i delektowanie się znakomitą brazylijską erva mate. Ok, wcześniej był mały problem techniczny. Spróbowałem obrócić naczynko, pokazać Wam ten podział, czyli ta strona, gdzie jest suchy susz oraz gdzie jest już shima wymieszana z wodą. Nie do końca to się udało, bo po prostu, krótko mówiąc, mi się to rozlało. Niemniej już jest to naprawione. Zrobimy jeszcze niewielką dolewkę tej wody No i teraz kwestia umieszczenia bomby w naczyniu, czyli zatykamy palcem ustnik i powoli umieszczamy bombę w naczyniu. Niektórzy robią to w ten sposób, że przesuwają bombiję na bok, dają ją pod kopczyk, aczkolwiek taki sposób będzie równie dobry, ale czy rzeczywiście będzie równie dobry, to przekonamy się w tym momencie. Chwila prawdy, no i pierwszy łyk shimy. Jak widać, poszło dość gładko. Od razu czas na kolejną dolewkę. Smak lekki, świeży, rześki, zupełnie inne doznania niż przy yerbach z Argentyny czy Paragwaju. Naprawdę polecam, żeby ją spróbować. Jak widzicie, udało się przygotować shimę bez większych problemów. Sposób dość łatwy przy użyciu tak zwanego kopczyka, czyli zrobienie takiej ścianki z suszu, no i tej wolnej przestrzeni, w którą dolewamy wody. Jeżeli nam się zdarzą, powiedzmy, sytuacje, że nie do końca nam to się uda, bądź bombija się, krótko mówiąc, zapcha, możemy zawsze przy pomocy łyżeczki, że tak powiem, pozostałości yerby wydobyć aż do dna naczynia. Następnie możemy się wspomóc też łyżeczką bądź bombiją, żeby troszkę ten kopczyk umocnić. No i myślę, że wówczas, jeżeli zrobimy kolejną dolewkę, całość się unormuje i nie będzie problemów z zapychaniem się bombii. Także brazylijska Erva mate od marki Parana. Jak wspominałem na początku, jedna z lepszych mate dostępnych na polskim rynku, pakowana próżniowo, także zachowuje ten swój aromat i właściwości przez długi czas. Stosunkowo świeża dostawa, także myślę, że warto jak najszybciej ją zakupić, żeby poczuć tą świeżość tego i smaku, i aromatu. Jest naprawdę fantastyczna. Jeżeli chodzi o Erva Mate Parana, mają również wersję prażoną, która niebawem również na stronie się pojawi i będzie też forma tutaj testowania tego produktu. Wówczas powiem coś więcej oczywiście na temat tejże mate. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco z moją działalnością, jak i mojego sklepu. Także co, życzę Wam wszystkiego dobrego, Wasze zdrówko, no i siorb. Erva Mate Parana. Polecam serdecznie. Cześć.